Dzień dobry, witam się w kolejnym filmie na naszym kanale. W dzisiejszym dniu vloga poprowadzę razem ze Sławkiem, więc zapraszam na film. Właśnie zaraz jadę po niego, ale zanim jeszcze to zrobię, bo on tam tankuje i w ogóle, pokażę Wam moje nowe zakupy. Znaczy moje, nasze. Aczkolwiek Sławek nie lobbował, to ja bardziej lobbowałam za tym sprzętem i już Wam pokazuję, co to jest. Oczywiście go złożyłam, bo ja jestem mistrzem składania wszystkiego. Chciałam taki kerszer, słuchajcie, ogrodowy do mycia posadzki, czasami do umycia, wiecie, samochód, no to wiadomo, ma myjnię i tam jeździmy na myjnię, ale taki kerszer do mycia płytek, czy do mycia gdzieś elewacji, ptaki mi tutaj pobrudziły kawałek i tak ręką to tak słabo. Teraz te płytki, wiecie, po tym remoncie są takie, zobaczcie, no, że tego na wideo nie widać, bo zwykle wideo nie oddaję, ale jest taki nalot gipsowo-remontowy. W każdym razie chciałam taki kerszer. On tam drogi nie jest, słuchajcie, ale ma tam te swoje bary i ponoć się nadaje. Więc zamierzamy to przetestować. On jeszcze nie był testowany. Przyjedzie Sławek, tego przetestujemy. Doszły, słuchajcie, te klapeczki. <laughs> Wczoraj dokładnie doszły. Takie klapeczki z Wojasa i jakbyście chcieli wiedzieć, jaki kod, bo oni to kody mają, to nie? To już Wam pokazuję na kartonie. O, taki kodzik. Taki mi się bucik spodobał. Taki, wiecie, na wylotkę. A co tam? Do sukienki, nawet do spodni bardzo fajnie się prezentuje. Nie jest ten obcas zbyt wysoki, jest na takim... Kiedyś już były takie obcasiki. Piszcie, dziewczyny, pamiętacie? Ja już pamiętam. Bardzo dobrze pamiętam. No i taki obcasik będzie latał ze mną tego lata. A teraz już torebka. Muszę się przepakować, bo mi nie będzie pasowała, bo teraz nosiłam tą. To musi być czarna, a czarna jest w piwnicy. Lubię tą torebunię. Kupiłam ją, pamiętacie kiedy, przecież niedawno. Tu wchodzi dokładnie, dziewczyny, telefon i portfel. Więcej nie polecam. Igor nie jedzie. Jak były małe dzieci, słuchajcie, to jak jechałam po Sławka, mówię, jadę po tatę, jedzie dzieci. Tak, wszyscy jechali po tatę. A teraz to tak czasami Igo, czasami wszyscy. Czasami wszyscy łącznie z Szymkiem. <laughs> Mam tu worek śmieci do wyrzucenia. Jaka ładna pogoda. A do torebki jeszcze, słuchajcie, wchodzą okulary przeciwsłoneczne. Nie jest źle. Włączyło się nagrywanie. Chciałam was tylko odstawić. No ale jak już się włączyło, to naszła mnie taka myśl, że te buty są mega wygodne.
Mega wygodne buciki są. A to ważne, zwłaszcza latem, żeby gdzieś nie obtarły, prawda? Najgorzej nie lubię sandałów, gdzie jest pięta, bo to zawsze obtarte. Więc dlatego klapki wybieram. Jedziemy. Trochę mnie dzisiaj sadzi bania. Znaczy głowa w sensie.
Don't need you to tell me you were wrong. Swear my mind erased you the moment we were done. All out of me, you're all out of me. I'm finally free, it's all good. I'll be fine, and you keep on breaking hearts for fun. 1, 2, 3. I don't wanna see your face again. And I'll
Mamy gościa. Słuchajcie, przyjechał już, nalane wszystkiego. Jeszcze musiał się, zobaczcie, wypakować, bo on teraz będzie miał tydzień wolnego, któremu przysługuje się raz w miesiącu i teraz kolega pojedzie, bo tam się jakieś auto popsuło, no i wsiada na Sławka, a jak się, wiecie, zamienia z kolegą, to trzeba się lekko wypakować, nie?
Tak. Wszystkie te musiałem pozabierać. A teraz jeszcze te nowe tachografy są takie gówna. Takie to jest gówno. Że ja już nie mam słów na tych idiotów z tej całej włodarzy tą Unią Europejską normalnie. Co dwa, nowe tachografy ostatnio wychodzą co roku, jak telefony, kurwa. No i teraz ten ostatni to już jest taka wtopa. Karty nie idzie wyjąć, bo się coś zapisuje. Trzeba czekać. I teraz musimy czekać. Papiery zaniosę, to myślę, że się zapisze, ale już nie wiem, z 10-15.
Ile minut się czeka? O matko, żeby wyciągnąć kartę?
Ta.
O Boże.
To są normalnie, mówię wam, jest w ogóle nieczytelny. Trzeba tam wchodzić w te opcje, klikać. Tamten to wszystkie pokazywał na wyświetlaczu, a tu trzeba klikać. Bo jak chcesz jedne opcje, to znowu są, a później drugie nie są. Nie jest kompatybilny z tym komputerem teraz tutaj, bo on dopiero był nowo założony, ten tachograf.
A po co musi być wymieniony?
No teraz właśnie do czerwca trzeba powymieniać do końca, nie?
Aha.
No szkur, już nie mam słów normalnie, ale dobrze, że mamy te. Najważniejsze jest, że mamy już te, jak to się nazywa?
Nie wiem, o czym myślisz.
Fronty od drzwi.
A meble kuchenne, tak, kompletne.
No, już jest fajnie.
Zobaczcie, jak mogą się ludzie cieszyć z mebli kuchennych. Jak się czeka 2 miesiące, <laughs> to można.
Tak.
<laughs> To można. Głównie dlatego, że nie szło porządku utrzymać i to jest takie męczące. Każdy z nas wie, że dopóki nie ma zamknięć, no to taki bałagan jest i kurzy się we wszystkim i w tych szafach i ten. I mycie w kółko. No ale w końcu, słuchajcie, są. W końcu są. Ale teraz ten tachograf, musimy czekać 15 minut, żeby kartę wyciągnąć kierowcy.
Teraz wam pokażę.
Tu się wciskało i wyciągało się kartę. A tutaj co pisze? Wyjęcie niemożliwe i trzeba czekać, aż się to wszystko pozapisuje. Takie nowoczesne właśnie gówno tutaj nam tworzą. Później tamci zamontowali ten, bo on przesyła automatycznie dla inspekcji te dane i tam zamontowali ten, wiecie, no tam czytnik czy coś takiego. Kabelek idzie, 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 idzie tu i tu go tak sprytnie podłączyli, wiecie, a tutaj jest szyna do firanek. I za każdym razem to trzeba odginać, ten kabelek wyciągać, bo on tu idzie. O, tak mądrzy fachowcy, mechanicy w Manie właśnie robią.
Już teraz się wyładowywał.
Różne rzeczy. A kiedy?
Teraz?
No tam muszę wziąć...
Co? Co, pimpulek?
Nie muszę wcale się wyładowywać.
Nas. <laughs> Załadujesz się po prostu za tydzień.
No.
A ty masz do prania tą pościel, to byśmy ją przeprali, co?
Tak, to weźmiemy wszystko, oczywiście.
Pieski jak się cieszą. Ojej, jakie pieski się cieszą.
To jest koleżka. Urosłeś już czy jeszcze? Proszę panią. Jak tu teraz ładnie jest. Jak tu teraz jest fajnie. A ty mnie nagrywasz. Ty mnie normalnie nagrywasz.
Ja po prostu nagrywam. A
Ludziom się nie podoba komoda, ta witryna.
nie podoba się?
Niektórym.
Mi się podoba.
Ale to przecież oni tu nie mieszkają, a w ich domu nie musi być tej witryny. Nie, ona jest ładna, ta witryna. Tylko żeby było podświetlenie na niebiesko, a nie na tak jak jest. Bo ja lubię niebieski.
To nie jest podświetlenie na niebiesko. To jest, patrz, właśnie tu zabudował nam. To jest na taki kolor, jaki ma kolor szkło, jakby, wiesz.
No, no, no.
No, wyszło, że takie. Mi się podoba.
Fajna jest, widzowie, ten blat roboczy. To ci mówią, że tam był blat roboczy. Tam był, że tak się wyrażę, bardzo zły blat roboczy. Ten jest lepszy.
Ten jest lepszy, tak, bo ten jest vis-a-vis. I Sławomir może mnie nagrywać z czoła, a nie tam za pleców.
Właśnie.
To jest wszystko przemyślane.
Tutaj jeszcze ktoś chyba napisał, chodź tutaj. Ktoś tutaj napisał, że jest zablokowane że drzwi zablokowałaś. Jak jest zablokowane, moi drodzy?
To są specjaliści od mieszkania w naszym domu.
Tak, ale nie, to dobrze, że piszą.
<laughs>
Wtedy wiemy, co pokazać, żeby wam pokazać, że jednak nie jest zablokowane. No jest elegancko się otwiera, nawet można jeszcze fotel dać tak i nadal się będzie otwierać, prawda? Jest gitara, no.
Ty mówisz tu nie, a piesek cały czas się trze o skórkę, żeby ją zauważył.
A no, Piesek, no tak, to jest skórka, tu jest skórka, pan już przyjechał, no. Ale fajnie, nie wiadomo gdzie lecieć.
<laughs> Teraz nie wiadomo, gdzie leci.
Niektórym, moi drodzy, się podoba kuchnia, innym nie. Niektórym się właśnie podoba te książki, innym się podobał tam alkohol, że był, ale alkohol nie poszedł w odstawkę, bo został przeniesiony tutaj, a wcześniej ta komoda stała w sypialni i na niej były książki. Ale książki tam lepiej pasują i są tam, i jest gitara. Tu oczywiście cały nie wszedł, tylko te niższe butelczyny, nie? Tamte trzeba było wypić. <laughs> Nie, tamte wzięliśmy, schowaliśmy, żeby były schowane. A co ty tutaj masz takie jedzenie takie?
Mam taki kurczaczek, wiesz, i on trafił do kapusty.
A skąd to jest? A skąd to jest?
Z Azji.
Z Azja Express?
Od Azji. Mhm.
Mhm, dobrze. Piesek, ty uważaj sobie. Z tej perspektywy ja tak właśnie patrzę sobie. Faktycznie może się wydawać, że drzwi się nie otwierają, ale jak się podejdzie, to one się otwierają. Wystarczy tylko pomyśleć, że przecież by Ewa nie zrobiła tak, żeby się nie otwierały. Ludzie, myślmy, to nie boli. Piesek, prawda? Niech ludzie myślą. Weź im powiedz, daj głos. Zaszczekaj na tych ludzi wszystkich. Zaszczekaj, co oni tam nam opowiadają tutaj za pierdoły. I słuchajcie, i to mi się podoba, że jest ciemne, nie? Wam też się bardziej to podoba, czy lepiej było jasne? Bo jasne widzieliście, a teraz jest ciemne. Bo miało być pierwotnie ciemne, ale nie wiem, stolarz chyba się pomylił, zrobił jasne, tak, Ewka?
Pierwotnie miało być jasne, ciemne miało być tam, gdzie nogi są jak...
Aha, tam miało być, ale jak się wchodzi, to fajnie się komponuje to razem z tą witryną, nie? To jest ten sam materiał, także ładniej to wygląda niż, bo tutaj to praktycznie w ogóle by tego nie było widać, nie?
No, tego by nie było widać tam.
A tak jest fajnie. Tutaj, moi drodzy, jeszcze Ewcia wam ostatnio nie mówiła też, ale tak, tu jest zrobione w ten sposób, że jak jest woda, jak jest kawa, to tylko wysunąć i włączyć, ponieważ tam jest poprowadzony kabelek i on jest cały czas podłączony, ten toster, także nie ma problemu, że trzeba go gdzieś podłączać. Tutaj, tak jak ostatnio żeście widzieli, tylko już jest zrobione <laughs> gitarowsko. A to, ja się ostatnio pytałem Ewki, a to jest tutaj, ale szkoda, że z tamtej strony jest takie mniejsze, nie? Bo by tu idealnie pasowało. No tu idealnie pasuje, tylko wiecie, jak za dużo wody się naleje,
Nigdy się jeszcze tak dużo nie nalało.
no, ale to najwyżej się przeleje i tutaj, nie? Bo to praktycznie tutaj się powinno. A to jest z lodówki naszej, wiecie? Ewcia wyciągnęła i idealnie pasuje tutaj. No, jest fajnie. Wam powiem. A te sprzęty są pochowane, bo tak to by tutaj zagracały. A tak jak chcemy toster, to wyciągamy. Chcemy Thermomix, wyciągamy. No, i jest gitara. Zrobiłem, moi kochani, teraz Ewci kawkę. I tak se patrzę na to i tak jej się pytam, Czy pokazałaś widzom, że my tu mamy takie coś? A on, ty chyba mówiłeś. Nie, ja chyba mi się wydaje nie. No to na wszelki wypadek wam pokażę, że my tu mamy takie cacuszko z dziurką. No nie, chyba kiedyś tam żeśmy mówili. Tutaj jest USB, tylko nie wiem czemu tu jest USB takie typ A, to jest bodajże, a nie C. A od A się odchodzi ostatnio i to jest już taki relikt przeszłości. W każdym razie se myślę, że fajne cacuszko z dziurką jest tutaj pokazane. Takie, wiecie, bo to tak potrzebne, niepotrzebne.
Potrzebne. Bo jak będziesz robił ciasto tu, to gdzie będziesz podłączał?
Potrzebne, tak? No.
No tu, nie?
A no właśnie, bo tam też jest kontakt. W ogóle tu mamy sporo kontaktów.
Mhm. Ten jest do laptopa.
Tam dwa, tu, ale fajnie. Ogólnie rzecz biorąc, fajnie. Czegoś jeszcze Ewcia wam tutaj nie pokazała. Mianowicie tutaj jest taki uchwycik i co tutaj się wysuwa? Szufladka, pyk. Jest, jest. Jest szufladka i tutaj gdzieś też są szufladki. Tu jest jedna, pyk. Gdzie to na takie duże te, duże miski.
To nie są miski, to są przykrywki od dużych garnków.
I gdzieś jest jeszcze
Pod zlewem.
pod zlewem jest.
Mhm.
O, i tutaj jest, o, widzicie? Na różne takie rzeczy.
I woreczki.
One powinny chyba się same tak domykać. A, domykają się, widzicie?
One się domykają same. Tylko ta setka się nie domyka, bo tam jest jeszcze luźno puszka od indukcji i dopiero przyjdzie Grzegorz, ale on jest teraz w Hiszpanii na wakacjach.
Ja tylko tak... Aha. Ja?
Dopiero za tydzień.
Tam to się powodzi elektryką, widzicie?
A jak?
No i takie mamy tutaj cacuszka z dziurkami. Tutaj mamy, moi drodzy, cuksy. Dla gości oczywiście, bo przecież my nie jemy słodkiego. Tutaj, rozumiecie, cuksy. No gdzie nie spojrzę, to cuksy są.
W babcinej komodzie są jeszcze ciastka.
I w babcinej komodzie są ciastka.
Tak, bo do mnie przychodzi tata na kawę.
Ale gdzie tu?
No, w babcinej komodzie tu.
Gdzie są ciastka?
To Igor już wie, to ty się Igora zapytaj gdzie.
A ty co tam wąchasz? To nie dla ciebie.
To nie dla piesków.
No.
A few moments later.
Donia, moi drodzy, wróciła teraz z jednych wakacji i pojutrze czy jutro... Kiedy jedziecie? Jutro?
Jutro w nocy.
O kurde, jutro wybierają się do Anglii teraz. I przywiozła Ewci takie coś.
No.
Ale co to jest?
To jest takie deneczko ozdobne, jak na przykład garneczek gorący.
A, deneczko. A co to jest takie? A, takie coś.
Taka porcelana, tak? Takie coś.
O, widzisz.
Co?
To taka porcelana.
No, taka porcelana, no.
Jak na przykład masz gorący garneczek, to taki o.
Tam były takie kubki, nie?
No.
I te wszystkie takie bardzo, jak to się mówi, kaszubskie, nie? Wiesz, malowane.
Mhm. Pełno piachu tu jest z plaży.
<laughs> To było na plaży.
To było na plaży.
Na plaży gotowali.
Na plaży.
Na plaży w Stegnie to było.
Dobrze. Ja tak Sławek, ja mówię, kocham was, nie?
A ja takie coś dostałem, zobaczcie.
A on mówi, to taty?
Będzie w tym.
Ja mówię, nie, nie.
Będzie w tirze. A co tu pisze? Amerykańska tablica rejestracyjna.
On teraz muzykę z przekleństwami i myśli, że powiemy.
Gitara. A dla Igora? A co tam dla Igora? Pokaż. A kurczę, Igor z Utah. Igor z Utah będzie. A ja jestem prezes.
Nie wszystkim widzom moim się podoba moja broda. Powiem wam szczerze, że mnie czasami też się nie podoba. I nie wiem, czy jej czasami nie zgolę już, może nawet w tym tygodniu. Denerwuje mnie. Denerwuje mnie, bo ja, wiecie, jestem przyzwyczajony, że tutaj nic nie mam. A teraz mam. I tak sobie jadę dzisiaj, tak sobie zastanawiam się, co jest z tymi ludźmi, że niektórzy noszą brody i to takie, wiecie, większe, nie? Bo ta młodzież teraz jakaś, nie wiem, jest taka, że chyba się lubią postarzać, mi się wydaje, tymi brodami. Nie wiem, naprawdę. Czy może taka moda jest. Ja nigdy nie miałem brody i ze dwa razy sobie zapuściłem, to jest drugi raz chyba taką mam i tak, kurczę, niespecjalnie mi to podchodzi, wam powiem. I chyba się pożegnamy, ale jeszcze nie wiem kiedy. Oczywiście nie wszystkim się nie podoba, części z was się podoba, no ale tak zawsze jest, wiecie, pokazywaliśmy kuchnię, jak robiliśmy, to część się podoba, część się nie podoba, jedni mówią, że mało blatu, inni mówią, że idealnie, drudzy mówią, że kolor zły, czwarci mówią, że zasłony się nie podobają, zawsze tak jest. Ale musicie pamiętać o tym, że to my tu mieszkamy i urządzamy go tak, jakbyśmy, żeby nam się podobało, a nam się podoba. I powiem wam jeszcze, że jakbyśmy chcieli urządzić, żeby się wszystkim spodobało, to nie ma takiej kuchni.
To by się nie udało.
Nie uda się. Nigdy w życiu. To by się nie udało. Także fajnie, niektórym się podoba, niektórym nie. No zawsze tak jest, nie? Jedni, wiecie, wolą matkę, inni wolą córkę.
No tak.
Różnie to w życiu bywa. Mówię do Ewci, tutaj będziemy sobie spędzać przy tym światełku jesienne wieczory. A Ewcia mówi tak, i będą cytrynóweczki, malinóweczki, czyli będzie alkohol. Nie, żadnego alkoholu nie będzie. To będzie wszystko bezalkoholowe, moi drodzy. Bo alkohol, jak wiadomo, jest zły. Ja tutaj, moi drodzy, się przyłapałem, że podchodzę i ostatnio mieliśmy te stare meble, to trzeba było dźwignąć, bo inaczej by się wyrwało ten, nie? <laughs> Więc ja to biorę, dźwigam i tak mówię, kurwa, przecież to nowe jest. I jeszcze działa. A tutaj nie wiem, czy wam ostatnio pokazywałem, jak ten, bo tutaj jeszcze się nie domyka, bo tam jest od prądu, od płyty jeszcze nie zrobionej, dlatego się tak nie domyka. Ale tak normalnie to się będzie domykało, jak przyjedzie do nas Ewy kuzyn i nam zrobi, bo to się domyka. Czy nie? Za dużo Ewa napchała i dlatego trzeba mocniej walnąć. Jest git. A to, jeszcze to sprawdzę. Jeśli nie domyka, to będziemy reklamację składać.
Co ty mi tam grzebiesz?
Gitara. Co wy tutaj robicie?
Poczekaj, bo jestem boomerem, walczę tutaj,
Jesteś...
Walczę o życie.
walczę z ostrym cieniem mgły. Poczekaj, poczekaj, o, patrz, i teraz jest.
No, popatrz. A.
Jedliśmy ziemniaka na początku.
Tonia już 3 tygodnie nie miała vloga u siebie na kanale, wiecie?
Zwiędła.
W końcu może zmontuje ten z wakacji i wsadzi coś. Przyszedł czas chyba, moi drodzy, żeby wypróbować ten car sharing. Czy on w ogóle działa? Jaką ma siłę, moc...
Byłyby jaja, jakby nie działał, nie?
<laughs> Jaką ma siłę, moc, potęgę, ale jest lżejszy niż ten od Doroty.
Tak, Doroty był wyższy, nie?
Jo.
No ale to też kupę czasu temu ona to kupowała, nie?
No tak. No i?
No i puszcza to brud, widzisz? Widzisz to? To czarne? To mi wjeżdżało, to puści. Zobacz, jak puszcza.
No, wymyję ładnie.
Fuga. Od razu puściła fuga przy okazji.
Jak będzie gorąco, to można się psikać, tak jak żeśmy się w kluczykach psikali.
Tak, tak, ale to musi być gorąco.
I trzeba, wiesz co jeszcze kupić?
No.
Jeszcze trzeba by taką ściągaczkę kupić gumową dużą.
To wiesz, do tego jeszcze możesz kupić taką końcówkę z taką szczotą obrotową do mycia na przykład, wiesz, płytek, nie?
Aha, no to trzeba właśnie chyba to kupić.
To się dokupuje, nie? Te końcówki. Możesz kupić inną dyszę, dłuższą na przykład, to tam różne rzeczy, nie? Ale na domowe to tak.
No domowe może tak, no to wiecie, to za drogie nie było. Tam chyba ile to, 400? 400, no. Za drogie nie było. Ale co będziemy kupować po 2-3 tysiące, czy tam nie wiadomo ile, jak zobaczcie, jak płyteczka się wyczyściła, no.
Zobacz, jak płyteczka puściła pięknie. Co? Ha, mamuś, mam nową zabawkę.
No.
Chodź, zobacz, jak płytki ładnie puściły.
Mamy, weź popsikaj tym.
Nie.
Jo. Niech se nie myśli. Chlapniesz mnie! Nie.
No.
Uważaj sobie. No. Jest git.
Więcej nie potrzeba. Ty, one takie były, jak były nowe, nie?
No zobacz, a co one takie brudne są, ty?
No tak się uwaliły
Od tego pewnie remontu, co?
od deszczu, od tego brudnego, przecież deszcz jest brudny.
A. No tak.
Ja mówię, tu niczym nie puści, bo ja tutaj mopem i płynami teraz najtusz myłam.
Tu mamy jeszcze bałagan, to trzeba będzie wymyślić coś, żeby to gdzieś zutylizować, wiecie?
To nie to, że pierwszy raz, wiesz.
Chyba wywiozę na ten.
Pewnie to trochę wyrwie, czy nie? To zależy.
No jak weźmiesz, wiesz,
Jak weźmiesz blisko,
tamto może, bo tam jest inna końcówka do tego, to może albo zmienić tutaj, bo na końcu możesz zmienić, wiesz.
tam jest jeszcze taka dysza cienka, ona tak nie... Mogę, ale ja sobie płytki zrobię.
No dobrze. Ewka niech sobie tam,
Słuchaj, ty w ogóle ten swój bałagan najpierw uprzątnij.
to trzeba uprzątnąć, no.
Bo jak jest w kadrze...
Ewka niech sobie tam nagrywa, a ja wam powiem coś, że tutaj Mam taki garaż, nie? To w ogóle wszystko do pocięcia jest. Tu mam taki garaż i w tym garażu znajduje się wiele niepotrzebnych rzeczy. Proszę bardzo. Tu jest wiele niepotrzebnych rzeczy i trzeba tutaj zrobić porządek w tym garażu. I ja ten porządek będę robił od poniedziałku, bo dzisiaj to jest, wiecie, to już nie jest czas, bo jest godzina 18. Ale tak, ta drabina to jest od tego, od basenu. Basen, wam powiem, to chyba nie będziemy rozkładać. Nie wiem, może dam ogłoszenie, niech sobie ktoś przyjdzie i weźmie. Może on sobie rozłoży i ten. Bo to jest jednak nie na nasz klimat taki basen. No i tyle. No i tak właśnie będę musiał tutaj zrobić porządek. I jak tutaj zrobię porządek, to dopiero weźmiemy się za porządek. Te wszystkie palety tam w ogóle w środku nie widzieliście, bo jest zawalone. Tam jest więcej takich palet jak tutaj. I ja te wszystkie palety muszę właśnie pociąć. Później jeszcze ten garaż będzie trzeba pomalować, ale to już jak będzie mi się kiedyś chciało i będę miał... Co tutaj tak nawalone jest? Tutaj mi pozarastało, kurde. Mam drzewko na opał. No i te palety będę musiał tutaj właśnie jakoś poukładać.
The next day.
Mamy następny dzień rano. Ja wyszedłem, żeby sprawdzić, wiecie, bo wczoraj mieliśmy mały problem z tym. Zaraz to się zakręca, bo ja lewą ręką zakręcam to w prawo. Bo mieliśmy mały problem z tym karcherem właśnie, bo chyba się zagrzał i przestał działać, wiecie? Przestał działać i ja właśnie sprawdzam i teraz działa. I chyba wyskoczył jeden bezpiecznik, mi się wydaje, od tego, albo od tego, albo nie od tego. Nie wiem, bo już wcześniej mieliśmy takie sytuacje, że nam wyskakiwał ten bezpiecznik od różnych tam przepięć. Więc teraz to nie wiadomo, czy od tego, czy nie. No ale się okazało, że działa. Że działa teraz, jest git. A skoro jest git, no to go na razie gdzieś tutaj schowamy. Może jeszcze będzie miał szansę przestać działać, bo wtedy, wiecie, on ma gwarancję, także to nie jest problem. Jeśli go zaniesie do sklepu bo on przez internet chyba z Media Expert FK kupiła, ale a jeszcze ten muszę zwinąć wąż do wody, ale ten już nieraz coś kupowaliśmy przez internet, na przykład z Media Expert, czy tam z jakiejś takiej sieci, co u nas jest, a wtedy do sklepu się odnosi, oni odsyłają, później się idzie po to i jest dobrze.
Moi drodzy, jest pewien problem tutaj u nas i chciałbym, żebyście mi powiedzieli, czy u was też jest ten problem. Mianowicie, jak wiecie, niedawno przyjechałem, a tutaj się dzieją dantejskie sceny. Znaczy działy się, jak mnie nie było, a teraz jeszcze tylko Igor został i właśnie odgrywa się jakaś bakteria, wiecie, która powoduje, że się wymiotuje i takie tam różne rzeczy się robi.
Takie atrakcje.
A ja tego nie mam i nie chciałbym mieć. Dlatego dla was specjalnie zrobię, pamiętacie, jak robiliśmy takie, trochę wyprostuję, takie doświadczenie, że tutaj też jakaś była grypa czy coś, tam się wszyscy po kolei chorowali, a ja nie. A Ewa przeszła tylko jeden dzień i też. Dlatego, że tak mi się wydaje i teraz to sprawdzę jeszcze bardziej, dlatego, że właśnie stosowaliśmy ten węgiel aktywny, nie? Ewka jeden dzień, bo za późno, bo ona zaczęła już stosować, jak się pojawiły objawy. Ja natomiast zacząłem stosować przed nie miałem żadnych objaw, nie? Objawów, bo to się objawów mówi, żebyście nie mówili, że nie umiem mówić, nie? <laughs> I nie dostałem, wiecie, nie zachorowałem. A zawsze tak było, że jeżeli ktoś u nas z domowników, czy tam, wiecie, u dziadków zachorował, no to za chwilę, no właśnie.
Po sznurku. Jak po sznureczku.
I ta bakteria też właśnie jest podobno gdzieś, bo tutaj jak stolarze byli, to też mówili nam, że o, on 2 dni temu, ten 4 dni temu, nie? Także coś tam w powietrzu wisi i właśnie chcę tym węglem sobie sprawić, że nie będę tego miał, bo jak nie będę stosował, to na bank będę miał.
Tak, oczywiście.
A jak będę, to wam powiem i zobaczymy, czy ten węgiel coś da. No, tak można domniemać, że ostatnio właśnie pomógł i nie zachorowałem, nawet nie miałem.
Węgiel to jest jak odkurzacz, on wszystko w przewodzie pokarmowym oczywiście wciągnie i wirusa, i bakterie, i wszystko.
No. No.
Dlatego tak działa. Chyba że się go za późno poda, to wtedy i on inaczej zadziała. Ja przy grypie, przy pierwszych objawach, dobę miałam objawy.
Ale ciekawe, czy jakby węgiel użyć wcześniej, na przykład, wiesz,
A to byś się w ogóle nie za ten, bo wirus byś nie miał czasu się rozprzestrzenić. To w ogóle by nic nie było.
to ja bym musiał zacząć już chyba dzisiaj albo jutro może zacznę, co?
I właśnie przy Przy tej jelitówce, bo to chyba tak trzeba nazwać, to grypa żołądkowa, na to też mówią, że nie, ja nie miałam wcześniejszych objawów.
No. Grypa żołądkowa, no. No to nie ma właśnie objawów.
No.
Igor też wstał i hej.
No, wszystko dobrze, jesz do końca, idziesz spać i wstajesz i wymiotujesz w nocy.
No. A to nie jest, wiecie, długotrwałe, bo to trwa kilka godzin i koniec. I no, a później, no, Ewka mówi słabość.
2 godziny, a później taka słabość tylko zostaje.
Także sprawdzimy ten węgiel i wam wszystko wyjaśnię. Bo ja robię dla was na sobie doświadczenia, nie? A ten węgiel na ludziach testy, ale to nie jest dobry ten węgiel.
Testy na ludziach.
Nie wiem, czy ktoś z was kiedykolwiek pił, ale to nie jest dobre. To jest jedna z gorszych rzeczy, które w swoim życiu próbowałem.
A co ty gadasz?
Tak, bo taka konsystencja, taka węgielna.
A daj spokój. Piłeś kiedyś herbatkę na odrobaczanie z piołunem?
Nie, ale tak?
No, to byś miał najgorszą rzecz. No.
No to Ewa może wie lepiej. W każdym razie popróbujemy i w następnych filmach wam wszystko powiem, czy zachorowałem, czy nie. Jeżeli tak, to znaczy, że nie.
Ty byś musiał chyba non stop brać, jak jesteś z nami.
Nie, no jak wezmę, to mi się wydaje, że on działa już później, nie? Znaczy to, bo to...
Pytanie, ile wirus jest w powietrzu, jakby.
No to wezmę, bo to się co, ile mówiłaś? Co 5 godzin?
Co 5 godzin łyżeczkę.
No to co 5 godzin to ja sobie mogę tam pić przez te 3-4 dni.
Dziabnąć.
Za długo?
Przestań, to nie można, tak byś był zajałowy w środku.
Tak?
No.
No to poczekam jeszcze, jutro sobie wezmę może, żeby mnie tylko nie obudziło dzisiaj, bo dzisiaj Igor zaczął. Już jest ostatnią osobą <laughs> u nas tutaj w całym tym zgromadzeniu.
Doni się udało, bo pojechała do Władysławowa.
Donia pojechała, ale też tam jakieś mieli problemy, nie?
No, ale nie takie jak tu.
Ja już wypiłem ocet dzisiaj, bo reguluję sobie cukier octem. A tutaj mam, widzicie? Zakwas z buraka.
No tą koszulkę jak znalazł. <laughs>
No, no.
How it ends, but I wanna say thank you for nothing, nothing, no, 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 nothing. I wanna say thank you for nothing, nothing, no, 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 nothing. I wanna say thank you for nothing. Shame on me for trusting a liar with my heart. Shame on you for mindlessly tearing it apart. All out of me, you're all out of me. I'm finally free, it's all good. Make believe it's all that it was, right?